Siemanko, z tej strony Ninja Shadow i witam w kolejnym odcinku Broforce. I jest ze mną dzisiaj?
Dzień dobry.
No, pan Anonim. No to kontynuujemy kampanię. Prawie czterdzieści procent. No i lecimy. No, to klikamy. No i już. Pa- O, do siódemki. Nie ma znaczenia, gdzie lecisz praktycznie, tylko musisz do celu dolecieć. Dobra. Teraz o, tym co strzał i już. O. I znowu ten głupi load. O, już. I Robocop i Conan.
No ja mam to. Jestem.
Dobra. Chodź do góry. O, widzę, że figołki robisz. Masz windę na dole. Tak mimo wszystko.
No wiem o tym.
O, uważaj na granaty. Dobra, ja ich tam. Chyba za późno.
Chyba zginąłem.
Ło, fuck.
Chyba to zginąłem.
Nie, nie zginąłem jeszcze. Ło. Panie, co pan żeż wyprawiasz? Fuck. Tam jest życie. Halo, tam na dole gdzieś. O. No i zabiłeś się.
Nieważne.
<laughs> Nie ma co przesadzać. No czemu mi non stop daje tego z jetpackiem?
A ty ty jesteś.
Jest. Życie. No i z, z deszczu pod flesza. Dobrze. I bum. <laughs> Przewidziałem, że tak się stanie. Idealnie wyczekałem moment. Dobra. A wiesz, że jeszcze żyjesz?
O?
A nie.
O.
Aha, dziwne. Bo powinien ci jeden brat przeżyć.
O, o, tam go byłem. <laughs>
Nie mam pojęcia, co powiedziałeś, ale chyba spadłeś w przepaść.
Nie, jednego sobie zabiłem. Nie wiem jak.
A. To dlatego. Dobra. Nie ma tam czegoś na dole? Ło! Jest aż za dużo.
A, no myślałem.
Lepiej nie używaj tyle tej mocy. Bo się zabijesz.
Czekaj!
Czekam. Flashbang! Jednego zabił. Fuck. O ja. I ja.
I ja.
Dobrze. I idziemy. Po zwycięstwo. Nie! Fuck. O.
A nie mam.
A. Ha. Gin tam.
Mogę kogoś pozdrowić?
Kogo?
Eliasz, ja do ciebie!
Dobrze. Dziwne pozdrowienie. To pozdrawiamy pana, o którym on mówił. Fuck. James Bond.
Umarłem.
Szybko.
No to mi wybuchło.
Chwila. Musi to być Allah Akbar. Raz. Boom. Ammo. Gówno. Boom. Cyklop. Fuck. Fuck. Oj, dobra, jest. Jest. Jeszcze raz w dół. Fuck. Jest. Doszedłem.
To kogo ja mam?
A ja mam dziwną maskę. O, nie, o, ty masz najlepszą postać.
Dawid.
O, masz samochodzik.
Gdzie?
Po prostu jak użyjesz teraz mocy, a nie używaj, nie używaj, to pojawi się samochodzik, który może stać. Ej, chyba tam mamy iść, czy gdzie?
Samolocik czy samochodzik?
Samochodzik. Fuck.
Ja wiem, gdzie mam iść.
A możesz mnie oczywiście uratować. I uwaga. I ratuj.
A nie.
Nie bądź pan taki.
O nie.
Yeah. Blade.
Jak nie ma.
Boom.
Bez komentarza.
<laughs> Czy ty użyłeś tego samochodziku i wybuchłeś przez to?
Tak.
Naprawdę. Ło, co się dzieje? Ło. Ta gra nie wytrzymuje przy dwóch osobach. Co dopiero przy czterech. Tutaj się niezłe boom dzieją. Nie! Ło! Ło! Jest.
A nie, próbowałem.
<laughs> Jestem na jednym, jednym klocku. O, masz Indiana Jonesa. Fuck.
A nie mogę.
O. Idź pan, idź na dół.
Tak, ja, ja to zrobię.
Tam jest checkpoint. I, i.
A.
O, jest. On ma fajną moc. Pozbądź się tych na dole. Jeden raz użyjesz mocy. Tylko dość szybko, jak tam spadniesz.
A.
O, i widzisz? I z... użyj windy. Tak, teraz. I jeszcze raz. I użyj mocy od razu. O. I szyb...
Nie mogę mocy.
O. O, dobrze to ogłusza. <laughs> Wybuchłeś przez beczki.
To się wy...
E. Nie. Ło. Łoba.
No, a nie, nie.
Jest. <laughs> Ło.
Dzięki Dawid za rozwalenie.
I tak przeżyjesz.
Dzięki Ninja za rozwalenie mi tego.
Nie ma za co.
Ja?
No.
No nie. No. Wybuchłeś mi beczkę.
Nie. Fuck.
To też się wytnie.
Nie. Niestety.
Czy nie umiesz czytać?
Nie, umiem, ale nie chcę. To się najczęściej robi... Nie! Fuck, czemu ja się nie... Dzięki za pozbycie się min.
A gdzie ja jestem?
No, nie żyjesz.
Aha.
O, a ci zaraz zdedną. Gincie. Bomba. W ogóle ta postać jest fajna. Na początku nie wiedziałem, o co chodzi z nią, ale dobra. O, i on zaraz zginie. I zginął.
To jest chyba sepsa.
Kto?
Biegnij! Daj mi się tylko.
Nie! Fuck!
To też się wytnie. Pozbędę się mi?
Co?
Nie zdążyłem. <laughs> Wysadziłeś mnie. Ja częściej ginę przez ciebie niż przez siebie. Czekaj! Boże. Dobra, ja też chcę drugie życie tam, dodaj mi je.
A ja mam tylko jedno.
No co, ale <laughs> ja chyba...
Dobra, masz. To by się bardziej przyda chyba.
No właśnie.
O!
O, nowe. A.
Kto to jest Browlanter?
Mm.
Lander, Lanter.
On to grał chyba, go grał Sylvester Stallone.
Dobra, ale chodzi mi kto to z filmu.
Ale nie ma supermocy on.
A nie, ma, tylko musisz komuś uciąć głowę. Pamiętam już kto to. Ale może być z tym trudno. W ogóle mi przypomina Quasimodo.
Patrz, no to.
Może on...
A tobie mogę? Chodź to. A, nie, nie mogę.
Mnie nie możesz. Na szczęście.
Nie działa. Ta postać ma słaby produkt.
Znaczy, da się to zrobić, bo grałem z pewnym panem i udało się. Z tym panem pozdrowionym. Bądź pozdrowiony.
Ej, jak się ma?
O. Masz pan Brodatora. Ej, zejdź tam na dół i użyj mocy.
Hmm?
O tu i użyj mocy. Fuck. Tylko to jest trochę inaczej. O teraz. I widzisz? I...
A no nie. A ja będę kulturalny i pojadę windą.
<laughs> Już myślę, że ci tak nie zadziała. Fuck. Czasami nie można się poruszać, co jest dziwne. O, o nie, dostałem jedną z najbardziej gównianych postaci chyba.
Ja chcę. E, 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 e.
Uwaga! Nie, nie próbuj na...
Jesteś uwagę do dzienniczka. Strzelaj!
Tylko ta postać nie potrafi strzelać. O! No fuck, jak ja mam tutaj zrobić jakąś... Co? O, jest!
Zbierz mi życie! Śmiesz.
O, tamten też spadnie i sobie go podniesiesz.
A nie! Jak go mam wziąć?
E, tym co windę. Tylko musisz... O, właśnie.
A!
I on się strasznie wolno porusza, ale może latać.
Strzelasz do mnie może? <clears throat>
I znowu cię zostawiłem.
Co ja powiem?
Nie, lepiej nie. Dobra, nieważne. Chodźmy.
Ale mówię, <laughs> gdzieś wstaję. No to się wytnie.
Fuck.
Brawo.
Nieważne, że to ty mi wysadziłeś most.
Ja ci masz.
To jest związane trochę z twoim nazwiskiem, ale może go nie będę wymawiał.
A po ryju byś nie chciał?
No właśnie, nie, dlatego tylko nie mówię. A ten odcinek podejrzewam, że będzie dłuższy. No nie, ty masz Chucka Norrisa.
<laughs>
Zgiń, przepadnij, mendo ty.
Tylko Chuck Norris potrafi zjarać.
O!
Ja sobie nie dam rady. O nie, to już tam nie da się rady.
<laughs> Jeszcze się zblokował.
To chyba ci pozbiorę ci życie, albo zbiorę, uciekaj! Nie!
No, nie było troszkę, jak szkoda.
Dobra, teraz nie grajmy. Na trzy przebiegamy na... A!
No dobra, spuszczę ci to.
A chciałbyś.
<laughs> Ja, ja w siebie nie wierzę.
W siebie. Rozumiem. No kurwa. O! A! Teraz. No z ciebie mówię. Stałem woda, serio?
<laughs> Ja już cię chyba czwarty raz ratuję.
A!
Chodź. Fuck.
Oj! Wysadziliśmy się na jednym tym samym.
No. Znaczy ja nie wybuchłem, ja zostałem zgnieciony.
A ja wybuchłem to. Od tej strony stój.
Patrz. O, fuck.
Bo ja idę za wcześnie.
Chciałem w drugą stronę, ale dobra.
Strzelasz do mnie. Strzelasz do mnie.
Nie, fuck. Fuck. Jest. Dwoma naraz zostanie.
Gdzie chłopa? A! Kurde, nie, nie wierzę.
Giń.
Ja umarłem, ale dasz radę, dasz radę.
Jest.
Wierzę w ciebie.
Nie! Rozpierdol.
Coś ty powiedział?
Nic. Nic, właśnie nic. I to jest najlepsze.
Poskarżony, poskarżywany.
Najlepsze jest to, że nic.
Poskarżywany.
O, to jeszcze dwa?
A! A!
<gasps> Co nie zaliczyło? Aha, bo ja zginąłem już po tym, jak się to pojawiło. Nie no, fuck. Nienawidzę tego, że to się może obracać. Dobra, ja tutaj się tym zajmę.
A! Nie żyję. Ja. Tu masz... Hello!
Fuck. Spadłem.
Chcesz się porządek mówili na nagraniu?
Nie.
Wydmij się.
To zawsze można zakryć czarną plamą. Nawet już mam taką.
No nie trafiłeś. Dzień dobry. Czy chciałby pan porozmawiać o towarzyszu naszym panem Patką?
Fuck! Nie złapał się liny mój. Po co ty to niszczysz?
No bo musiałem zrobić tamtego gościa.
A ci dam powód, dla którego nie musiałeś?
Jaki?
Taki, że mogłeś tego użyć na bossie? I zginiesz.
Nie odzywaj się do mnie.
O nie, to jest jedna z gorszych postaci na to.
Dzięki.
Ja nawet nic nie zrobiłem. I pewnie teraz powiesz, i właśnie w tym problem.
Nie, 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 nie. Właśnie zrobiłeś.
Dobra, nieważne. Fuck, no czemu ja tak... Nie, te, tego, to jest najgorsza postać na tego bossa. Masz życie.
Fuck, prawie dostałbyś kolejny, ale nie udało się.
A graliśmy próbny, to przeszliśmy to za drugim razem.
O! No! I to jest właśnie najgorsze.
Dobra, zgin, bo już nie ma szans, bo ja już nie
O, odciąłem tamtą głowę, ale nie zadziałało.
Nie, jak nazwiesz odcinek?
Mm, może niespodziewany gość?
Nigdy nie rób. Albo nie rób prób przed nagrywaniem.
Fuck.
A i pogramy.
Fuck, spadł.
Ale trafiłeś?
O, a ty jakoś nie żyjesz. Jeszcze.
Ja nie żyję.
No! Do teraz, bo, bo teraz cię ożywiłem.
Po co gadasz? No walnij to! No, jest.
Jest, udało się, no w końcu i jeszcze żyjemy.
Czekaj, trzeba tam dojść. No.
E, dobra, raczej na razie nie ma strachu. I widzisz, mam tą moc.
Mam tę moc, mam tę moc.
Nie, nie trzeba tam dojść.
Dlaczego się nie zapisało? Ja chcę polecieć. Co robimy? C? Robimy ten C?
Tak.
Czekaj, to najpierw cięcie.
Tylko tutaj trzeba się przygotować. No siemanko, witam po cięciu.
A teraz pokazuję wam nowe, nowy tryb tej gry. Inaczej New Balance przez świat.
To może już zróbmy. Jakie... No to lećmy do C C C po jakieś nowe buty.
No. C, C, C.
Eee, nie, nic nie słychać.
Nie nieważne.
O. O nie! Stary, to jest, to może być przerąbane.
Um, no.
Mm. Nie detonuj tego na początku.
<clears throat> Postaram się.
I też. Czekaj chwilę.
Pa, pa, pa. Jaką mam supermoc?
Granat. Chociaż nie, dobra. Nie, dobrze nawet, że zdetonowane. Tylko to trzeba zrobić w specyficzny sposób. O.
To się...
Chwila.
To się tak średnio działa. Tak średnio.
Fuck, no spadaj!
Tam jest słup, nie rozumiesz? On ma chyba lepsze te od ciebie.
Co ma lepsze?
T. T, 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 T.
A ja jestem le...
No, ta, ta, ta.
O, nie, jeszcze żyję!
Tyś widział.
A żebyś widział, ja jeszcze żyję. Ty zaraz też przeżyjesz.
Licz to. Ożyje, a nie.
Pani <clears throat> byłaby zła.
O nie!
Ale nie to myślałem, że to jest te.
Stary! Wiem co, wiem. Oj, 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 nie zrobimy tego. Oj! Nie, chyba że mi się uda. Bo to trzeba tym gościem latać, tym robotem, oj. Bez niego się nie da.
Yeah!
Serio, bez niego się nie da, dlatego jest tak dużo ammo. O, i widzisz? I ammo odnawia na nim też.
Leć, Adam, leć!
Fuck! Ło.
Leć, Adam!
Jest, jest, jest! Jest!
Leć, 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 leć!
Ło! O fuck. Na razie nie mogę już latać.
Słuchaj mi życia.
Ale może to chociaż uda mi się jeszcze zniszczyć? Giń! Jest!
A ty.
I muszę z tego wyjść.
Ty skubańco.
I mogę na przykład tam...
Ama!
No dobra. Może u góry jest jeszcze jedno. Jest! O, checkpoint tam jest tak w ogóle.
No, to, to zbierz.
Tylko chwila, no...
A mnie oczepiko. Ej, jak wszyscy umrą, to od checkpointa się odradza, tak?
Tak.
Czyli jak zbierzesz checkpointa, to ja się odrodzę.
Fuck. Jak tam dojść teraz?
Nie przeliczał. <laughs>
Nie. Co się w ogóle stało?
Nie wiem.
Ja, ja sobie często zadaję to pytanie.
Ola. Au.
Wiem, mój dzwonek jest the best. Nic nie przebije mojego dzwonka. I także nie słyszałem głośniejszego.
Zabiłeś mnie.
Nie ja cię zabiłem, bo to jeszcze nie był mój mech.
A wytnij te środkowe części. Będzie za długi odcinek.
Jak?
Będzie za długi odcinek.
Dobrze. To może teraz będzie takie szybkie cięcie, aż uda się dojść do checkpointa. Dobrze? Dobrze. Witamy po cięciu. Jesteśmy już tutaj i przejmuję go.
No taki sympatyczny mołotow.
Tak, chodź.
Na pewno leci.
O, zapominam, że ty nie wsiadasz, tylko jesteś na mnie. Znaczy na moim mechu sobie. O!
Narypywać!
Nie żałuję.
Jest! Będzie tam koniec mapy! Ja to jeszcze wolę zostać. Jest! Zaliczone! W końcu! A i, ten, i tak ten odcinek jest chyba dłuższy.
Tak więc
O! Mecha drop! O! Teraz tego robota można zawsze przyzwać.
cześć wam. Czołem.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku i ciomka!
Do widzenia.